Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy robić przepyszny smalec. Znaczy smalec był robiony już około tygodnia temu, dzisiaj dopiero robię film. I z takiego garka zostało tylko tyle. Większość sam wyjadłem. Także smalec naprawdę jest rewelacyjny. Polecam, żeby obejrzeć, a potem go sobie zrobić. Także zapraszam do oglądania. I to jest sposób, w jaki smalec zrobi moja żona. Bardzo prosto. Ja chyba rok temu zrobiłem wideo. Tak, podzieliłem robienie smalcu na etapy. Tutaj wszystko idzie w jedno. Czyli jak mamy słoninę i boczek, od razu dodajemy słoninę i boczek. Kroimy w taką miarę drobną kostkę, nie za grubą. Trzeba pamiętać, że nam się to wytopi, więc jeżeli będzie zbyt mała kostka, no to będziemy mieli takie skwarki, takie suche, więc to musi być odpowiedniej wielkości. Kroimy słoninę, boczek. Oczywiście to wideo dosyć mocno poucinałem, bo nie chcę, żebyście patrzyli się, jak żona kroi boczek i słoninę. Jak już wszystko jest pokrojone, sól, ile tej soli? No tutaj miałem jakieś 1,5 kg słoniny i boczku razem wzięte, więc tak pół łyżki, ale to lepiej jest nie dosolić, niż żeby posolić. Czasami może lepiej, to zależy do czego będziemy ten smalec używać. Jeżeli będziemy używać na chleb, no to musi być troszkę posolony. Delikatnie można później dosolić, żeby to mięso jednak nie było niedosolone. Jak będziemy smażyć na tym smalcu, no to lepiej jak on jest nieposolony. Z tym, że jeżeli chodzi o samo smażenie, to lepiej jak smalec jest jak najmniej boczku ma. No i zobaczcie, to już jest po jakimś czasie i tutaj mamy mnóstwo wody. Ta słonina, mięso puszcza wodę, więc właśnie ze względu na to, że posoliliśmy między innymi. I tą wodę teraz trzeba odparować, bo nie chcemy mieć wody w smalcu. Smalec ma być właśnie taki przeźroczysty, dokładnie taki. Jak już woda jest odparowana, przykrywamy, wytapiamy to. Jak już zacznie się rumienić ten smalec, te skwarki, boczek, no to on już jest gotowy. Można wyłączać, on spokojnie później jeszcze dojdzie w tej temperaturze, bo temperaturę będzie trzymać taki smalec przez jakiś czas. No i wystudzamy. Jak już wystudzimy, dajemy do lodówki, a to już jest po tygodniu mniej więcej. W większości sam zjadłem ten smalec na kanapki, do jajek. Tam jeszcze było coś smażone na tym smalcu. Więc taki smalec u nas to tak półtorej tygodnia maksymalnie. No i zobaczcie, przepiękny. To, że się tam troszkę przypaliło, nie ma żadnego problemu.
To jest ten smak właśnie. I to jest chleb, który upiekłem 3 dni temu. On ciągle jest bardzo dobry, a ja bym powiedział, że ja nawet wolę takiego trzeciego dnia taki chleb niż takiego pierwszego dnia. Każdego dnia ten chleb jest inny, zmienia smak. Taki swojski chleb półrazowy. Zrobiłem wideo, także można sobie obejrzeć, taki chleb upiec. Robi się go bardzo prosto. Polecam. Zobaczcie, po 3 dniach, czasami jak się świeży kupi, to nie jest o wiele lepszy. No, zazwyczaj nie jest lepszy, jak kupujemy, zależy gdzie kupujemy, prawda, ale zazwyczaj taki świeży chleb nie jest lepszy od takiego, ale no mówię, po trzecim dniu on ciągle jest, czwartego dnia, nawet piątego, ciągle będzie dobry do jedzenia. No ale to nie jest wideo o chlebie, tylko o smalcu, więc teraz sobie posmaruję. No ja uwielbiam taki smalec. Taki smalec właśnie. Ja nie muszę mieć masła. Nie wiem, czy to jest zdrowe, czy to jest niezdrowe. Jedni mówią, że jest zdrowe, drudzy nie. No popatrzcie. No to spróbujmy. Troszkę soli. Jaki zapach. Znaczy ja już pół garka sam zjadłem. To ja wiem, że jest dobre. Ja to chyba bym na smalcu mógł żyć. I próbować mogę często. Także jest naprawdę przepyszny. Te skwarki, ten boczek w środku, no po prostu rewelacja. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.